Zostałem wybrany głosami e, rzesz szlacheckich. I to jest właśnie taki znamienity burdel w naszej ojczyźnie ukochanej, umiłowanej, gdyż, tak, tak, gdyż ja noszę się z zachodnia, a to masy sarmackie mnie popierają.
U.
Natomiast suportarze mojego szlachetnego,
Tak.
dokładnie tego Sobieskiego, tak, toż to sama magnateria, a on się nosi po sarmacku.
Malkontenta.
No i jest, że na tym świecie większy burdel od Rzeczpospolitej?
Zaiste, panie, nie.
Nie, prawda?
Mhm.
Każdy nosi się tem, czemu jemu brakuje. Jam poparciem szlachty średniej cieszę się.
I ty, panie, chcesz być królem Polski w takim kraju?
No, pff, to, to co dają, to oni myślą, że koronują mojego tatę. Ja też wódz, ale nie tak suć, ale nie taki, nie taki eksitoso jak on.
A. Czyli panie, czyli panie spusta, spuszczasz się na sławę swojego ojca.
Spuszczam się na sławę swojego ojca.
Mhm.
Wybrano mnie dlatego, że w dyplomacji jestem fortus, bom znam osiem języków, a prawdopodobnie dziewięć.
O!
Tak, mówię ja po francusku, pourquoi pas, absolument, po włosku, sopporto tutti quanti. Po niemiecku, ja, warum nicht, ein, ein, ein Wein ein bisschen trinken. Mówię po turecku nawet, bakar mısınız, mówię nawet po tatarsku, bla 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 bla, żembem bryndem bambem jack.
O!
Mówię nawet po hiszpańsku, esto todo fue much, muy, muy exitoso. I nawet prawdopodobnie znam ruski.
O! Daj, panie!
Eee, no to, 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 to później, bo to prawdopodobnie znam, to nie wiem.
Szkoda, szkoda!
Tak, tak. No i tak to jest, no. Trochę obawiam się, że to stronnictwo malkontentów mi...
Psuje szeregi, szyki, szyki!
O, o. No i w tej naszej Rzeczpospolitej to jest tak, zwłaszcza na południu, że niestety hetmani mają dużo do powiedzenia, no i...
To psy, to psy!
Psy i malkontenci naprawdę...
Panie, obyś żył sto lat i ten kraj doprowadził do szczęśliwości jakobyś.
<coughs> No mam nadzieję.
Mm.